Witajcie bracia kochani, dzisiaj jest sobota, trzeci tydzień Wielkiego Postu. Dzisiejsze słowo jest przepełnione wielką mocą, wielką miłością do każdego z nas. Do Ciebie, niezależnie jak daleko się schowałeś, jak daleko uciekłeś od, od Boga, od Twojego Ojca. Dziś Bóg przychodzi, aby Cię odnaleźć, aby Cię na nowo unieść i zaprosić do swojej obecności. Można powiedzieć, że dzisiejsze słowo jest jakby podsumowaniem wszystkiego tego, co przeżywaliśmy w tym pierwszym tygodniu naszego wygnania, naszej niewoli w Egipcie. Jak Izraelici siedzimy w naszych domach w czasie, kiedy plagi przechodzą przez Egipt i czekamy na wyzwolenie. I sam Bóg zwraca do nas swoje słowo. Mówi nam o sednie chrześcijaństwa, które polega na pokorze, na pozwoleniu, aby Bóg prowadził nas w tym życiu. Dlatego pierwsze czytanie z dzisiejszego dnia jest z księgi proroka Ozeasza i naród zwraca się do Boga i mówi: wróćmy do Pana, mimo że nas zranił, On nas uleczy. On będzie z naszym zbawieniem. To jest sedno tej całej sytuacji. Bóg przemawia do świata, mówi jeden z ojców Kościoła. To, że ślepiec nie widzi światła, nie znaczy, że światło nie istnieje, tylko że ślepy potrzebuje otwarcia jego oczu. Tak samo z nami. Mimo że nie widzimy w tej sytuacji obecności Boga, nie znaczy, że Go nie ma. On przychodzi i, po, i chce otworzyć nasze, nasze oczy, abyśmy odkryli Go, abyśmy zobaczyli, abyśmy zwrócili je do Niego. I nie wiem, czy wiecie, pojawiły się już pierwsze znaki tej Bożej obecności, że Bóg jest obecny w tej sytuacji. W tym świecie, który jest przepełniony często rywalizacją, konkurencją, egoizmem czy konfliktami, teraz w tej sytuacji aktualnej, w cierpieniu pojawiły się pierwsze takie przebłyski troski o drugiego człowieka. W Madrycie, gdzie sytuacja w Hiszpanii jest najbardziej tragiczna, młodzi ludzie zaczęli z własnej inicjatywy wieszać kartki na, na drzwiach, na, na klatkach schodowych, żeby starsi ludzie nie musieli wychodzić z domów i oni proponują swoje usługi, aby robić zakupy starszym osobom, ryzykując w sumie własne zdrowie, oczywiście pilnując też wszystkich norm higieny, żeby nie zarazić starszych osób, ale, ale są gotowi pomagać, są gotowi, nagle otrzymali sens. W tej Hiszpanii, gdzie jeszcze miesiąc temu był, było rozprawiane prawo do eutanazji, kiedy starsi ludzie byli uważani za, za niepotrzebnych w, jakimś, w jakichś sytuacjach. Tak? Dlatego, bracia, otwórzmy oczy, poja- Jest to czas mocny, czas kairosu, czas, który przechodzi i chce nas przeprowadzić ze śmierci do życia. Wszystkie twoje strachy, twoje lęki, twoje grzechy, twoje zmartwienia. Bóg przychodzi, aby przemienić je w radość, w zmartwychwstanie. Idziemy drogą ku Pasche. Pascha jest blisko. I czego nam do tego potrzeba? Jakie jest sedno bycia chrześcijaninem? Ewangelia tłumaczy bardzo dobrze. Być chrześcijaninem to nie nauczyć się wiele praw i nie wypełniać je przykładowo. To nie do końca o to chodzi. Sedno chrześcijaństwa to pokora. Tutaj jestem na tle tej ikony, gdzie zmartwychwstały Chrystus, który powstał ze śmierci, zwyciężył śmierć, przyniósł nam nowe życie, wchodzi do wieczernika, do zlęknionych apostołów, którzy siedzą pełni strachu, przechodzi przez drzwi i pokazuje im swoje rany, mówi: jesteście zbawieni, przebaczam wam, przebaczam wam, już nie ma waszych grzechów, zniknęły. I zobaczcie, jaka jest postawa świętego Piotra. On, który był jego przyjacielem, sprzedał go, wyrzekł się trzy razy i przychodzi do niego w postawie: nie jestem godzien, Panie, abyś przyszedł do mnie. I Chrystus swoją miłością napełnia Piotra w taki sposób, że jest ewangelizatorem. Idzie, daje swoje życie na cały świat dla ewangelizacji. Dlatego odwagi. Niech ten duch Chrystusa wejdzie w wasze domy, przejdzie przez te drzwi i wasz strach przemieni w zmartwychwstanie, w dobrą nowinę, żebyście mogli głosić innym nadzieję.